Siemanko, witajcie. Dzisiaj zaczniemy budować ściankę działową, tak jak ostatnio widzieliście w odcinku z budowy kotłowni. Czyli trzeba zrobić podobny zabieg jak wtedy. To jest ślepa wylewka, materiał już stoi. Musimy z tej ślepej wylewki wyznaczyć miejsce, którędy będą szły ściany. Wyciągnąć trochę tutaj piasku i zrobić od nowa taki jakby fundament, bo jednak ślepa wylewka nie nadaje się na taką ciężką ścianę działową. Może wytrzymać, może nie wytrzymać, ja nie będę ryzykował, dlatego stwierdziłem, że wytnę, zrobię od nowa i będę pewny, że to będzie stało. Dlatego to jest główny temat na dzisiaj, czyli wykonanie po prostu takiego przygotowania podłoża pod ścianę działową w istniejącym budynku. Dziwnie to zabrzmiało, ale coś takiego. Czyli jeżeli macie stary budynek i musicie postawić sobie jakąś ściankę, nie chcecie zrobić suchej zabudowy, tylko chcecie wymurować tradycyjnie, bo na przykład udało Wam się kupić w dobrej cenie materiał, więc działamy.
O, taka była ślepa wylewka. I raczej uważam, że około 200 kg by ją zniszczyło. Dobra. Spróbuję kawałkami ją wyjąć, żeby bez udara. Najwyżej jeszcze raz przetnę w połączeniach i będę co jakiś czas przecinał.
Gotowe. Ja już mam weekend, nie wiem jak wy. To dzisiaj było w planach, żeby zrobić, ponieważ to jest dosyć brudne zajęcie, co sami widzieliście, że strasznie się tu nakurzyło, dlatego nagrywam wam drugą <laughs> stronę. Ja jestem cały biały, dlatego lepiej, żebym wam się nie pokazywał. Nagrałem ten odcinek po to, żeby wam pokazać, jak to powinno wyglądać w praktyce, czyli wyciągacie sobie taki kawałek starego betonu, starej wylewki, ślepej czy normalnej i musicie zrobić zbrojenie, bo niestety wam to wszystko zacznie siadać prędzej czy później. A w bardzo fajny i prosty sposób można to wykonać, nie trzeba naprawdę kuć nic, męczyć się czy cokolwiek, tylko wystarczy boszem wyciąć kreski. Tak jak tutaj widzicie, robicie jedną kreskę, drugą kreskę, łapkę normalną jak do gwoździ i wyciągacie wszystko. Nie trzeba się męczyć. I to jest zabieg na dosłownie 20 minut. Już po świętach wybierzemy sobie troszkę piasku, zrobimy sobie zbrojenie, zalejemy, odczekamy dzień, damy jakąś folię i będziemy murować, więc to jest taka wstawka do tego, co będzie po prostu bliżej wiosny, bo akurat planuję już niedługo, może kwiecień, marzec, kwiecień, coś takiego, planuję budowę kolejnego domu. I tak naprawdę zostało mi tylko do wykonania ta ścianka, którą tu widzicie, żeby miał spokój, póki co tutaj w tym drugim domu. I tam bierzemy się za wykonanie sufitu. Obiecałem wam ostatnio, że pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda, więc chodźcie zobaczyć. Tak to wygląda. <laughs> Nie no, żartuję, jaja sobie teraz robię. Idziemy do światła. W tamtym domu światełko się pali, czyli standardowo jak w każdy weekend ktoś przyjeżdża oglądać dom. A teraz chciałem wam pokazać to, nad czym teraz pracuję.
Teraz pracuję tutaj, więc teraz możecie sami zobaczyć, ile ja mam tutaj roboty. Ja codziennie tutaj pracuję po 8-10 godzin, dlatego skupiłem się bardziej na pracy tutaj niż w tamtym domu i na budowie kolejnego domu. Dlatego już tutaj niedługo bierzemy się za zrobienie sufitu na biało. Pierwsza tura przyszła karton gipsów. Zamówiłem 150, przyszło tylko 33, bo nie mieli samochodu, żeby mi przywieźć, więc to jest pierwsza tura. We wtorek ma przyjść kolejne niecałe 120. Bierzemy sufit na biało. To, co widzieliście ostatnio, jak tynkowałem, robimy prawdopodobnie w lustrach. Dobra, ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się spodobała moja praca. Trochę mam co robić, no ale tak jak mówię, do kwietnia, marzec, kwiecień planuję się wyrobić ze wszystkimi pracami, które mamy rozpoczęte i bierzemy się za budowę kolejnego domu do 35 metrów, albo ze strychem nieużytkowym, albo z antresolą, albo już po prostu z poddaszem. Wszystko się okaże. Ale to jak mówię, ja już wiem, co będę robił, bo ja już mam to wszystko pozgłaszane we wszystkich urzędach i w starostwach, i w geodezjach, i wszędzie. A wy, jeżeli jesteście ciekawi, no to oglądajcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco, a niedługo wam powiem. Na razie i widzimy się niedługo. Cześć. Jeszcze tej strony nie widzieliście, a tu jeszcze druga strona jest. <laughs> Więc będzie co oglądać. Jeszcze uważam, z 2-3 tygodnie wam pokażę drugą stronę.